Witajcie, witajcie moi drodzy, siemanko wszystkim, z tej strony Jankos. A i w tym odcineczku zagramy sobie Camille w dżungli, w związku z tym, że no, był jeden komentarz o Camille, ale był bardzo dużo lajkowany. A że bardzo dużo lajkowaliście, to stwierdziłem, że okej, zagrajmy tą Camille. Moim zdaniem Camille w dżungli na tą chwilę nie prezentuje się jakoś super O P, ale no możemy spróbować nią zagrać i wiecie, jak nam pójdzie, tak pójdzie, może gierka pójdzie, może nie pójdzie. Ja bardzo lubię Camille, kiedy gram na postacie, które są um, melee range, czyli po prostu atakują z bliska, bo w takie postacie jest najłatwiej Camille gankować. Jeżeli grasz na przykład na postaci typu Azir gdzieś tam na midzie, czy może jakieś postacie z dashami, Ezreal, bla bla bla, bardzo ciężko takie postacie gankować. Skin sobie weźmiemy Coven Camille. Fioletowy czy czarny, niech będzie. Widziałem również oczywiście runki. Ok, najpierw runki. Press the Attack, Triumph, Attack Speed, Coup de Grace. Tutaj sobie weźmiemy inspirację, może być Perfect Timing i do tego, albo buty za darmo, co wolicie. I ja do tego biorę zazwyczaj Futures Market, bo jak Camille cofa się do bazy, to fajnie mieć ten dodatkowy gold, bo Camille niełatwo farmi kampy. Wracając jednak do naszych poradniczków, chciałbym wam powiedzieć, że widziałem właśnie wszystkie komentarze co do Ewelinki i chciałem nagrać Ewelinkę, ale jak widzicie jest banowana, e, więc musiałem tutaj e, po tym banie zmienić decyzję i nagrać Camille, także podziękujcie, te osoby, które chciały zobaczyć Camille, a nie Ewelinkę, podziękujcie temu panu, który zbanował e, Ewkę. Przez to nie mogę nią zagrać. Oczywiście również pojawiły się komentarze, gdzie sugerowaliście grę Ekko, chcielibyście, żebym zagrał Ekko, pokazał jak się gra Ekko. Ekko również mogę zagrać bez problemu, prawdopodobnie w następnym filmiku może sobie zobaczymy albo Ekko, albo Ewelinkę. Nie jestem w stanie na tą chwilę obiecać, którą postać, czy to będzie Ekko, czy to będzie Evelynn, um, ale na pewno albo Ekko, albo Ewelinką sobie jeszcze zagramy na spokojnie, więc bądźcie cierpliwi. No i w przyszłym tygodniu, z tego co wiem, wyjdzie nowy patch po raz kolejny i oczywiście jak wyjdzie nowy patch, to a, jakieś tam postacie znowu dostaną zmiany, buffy, bla bla bla. I powiem wam szczerze nawet, że Volibear po ostatnim patchu wygląda nawet w porządku, bo jak ja jeszcze go nagrywałem w zeszłym tygodniu, no to miał mniejsze buffy niż ma teraz. Um, I Volibear wygląda dość ciekawie. Nadal ma jakieś tam problemy z farmą na początku, ale jest w stanie być bardziej opresywny, ma trochę więcej obrażeń na początku gry. I raczej Volibeara na razie na drugi raz nie będę nagrywać, no ale mówię tylko o tym, że jest taka opcja, jeżeli ktoś tam lubi sobie pograć postacią typu Volibear, to teoretycznie mógłby. No i co? Zaczynamy. Pierwszy item oczywiście to będzie Macheta i to będzie Potion i to będzie Ward. To co widzę, oni chcą zinwajdować, to kupmy w takim razie Lens. Muzyka nam się teraz zmieniła, bo copyrighty i takie tam.
Uff! <laughs> Ścianą w mur. A nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że ta Caitlyn stawiła dużą ilość pułapek i żadną nie trafiła, co pierwsze. A co po drugie, to on pisał. <laughs> Biedny Sion pisał sobie do nas. I przez to zginął. Ojojoj. Zaczynamy od Red Buffa, bo zdecydowanie łatwiej jest nam zacząć od Red Buffa tą postacią, w związku z tym, że życie musi jej się regenerować, tak będzie po prostu łatwiej. E, i szybciej e, również um, będziemy farmić dzięki temu. Camille również potrzebuje lisza, albo najlepiej jest, jeżeli ktoś jej pomoże. Jeżeli Camille nie pomoże i ona od razu zacznie tracić życie od początku gry, to jest naprawdę nieprzyjemnie, więc jakby polecam zawsze poprosić a sojusznika o to, żeby wam troszeczkę pomógł na buffie. Możemy nie używać smite'a, ten leash był nawet, nawet fajny, nie będę narzekać. No tutaj gank się nie uda, ale możemy spróbować podejść. Nie, to chyba bez sensu nawet, bo on jest już spuszowany pod turret. Szybko poszło. Ale może moglibyśmy nawet zinwajdować Ekko. Hmm. Bo jak mamy taki dużą, taką dużą presję i tak mocno puszujemy. Zobaczymy. Okej, to znaczy, że on zaczął od red buffa i zrobił już raptorki. Bo Ekko bardzo szybko farmi niestety, więc jakby takie życie, no to weźmiemy mu kragi. Camille jest, wiecie, bardzo silna na drugim poziomie szczególnie, więc jakby no staram się to wykorzystywać. Niestety nie udało się zinwajdować kampa przeciwnika jak na razie, ale e, możemy wziąć jego kragi. Jak weźmiemy kragi, to po blue buffie powinniśmy i tak mieć trzeci poziom. Możemy znowu, jak widzicie, zwróciłem uwagę na to, gdzie są creepy, że mnie nie widzieli. Mógłbym znowu iść na mida, ale no jakby ten T F cały czas puszuje, szczególnie, że ma dwa do rany, to wydaje się to dość proste dla niego. E, no i nie potrzebuję żadnej pomocy jak na razie. Um, ja lubię grać na Camilla postaci typu Yasuo, Irelia, takie postacie na midzie. Bo takie postacie się naj, najłatwiej gankuje i Camille również jako postać najłatwiej właśnie gankuje tego mida. Moim zdaniem Camille teraz nie jest jakby taka za mocna w mecie, w związku z tym, że bardzo wolno farmi, jak widzicie jest trzy piętnaście. Oczywiście ja no trochę biegałem po tym lesie, to nie tak, że ja tylko starałem się farmić, no ale trochę biegałem i no nie jest to, no jest to po prostu trochę powolne, jak widzicie tutaj jeszcze stali mam zaznaczone. Idziemy szybciutko tam, żeby pomóc mu odpuszować. Ale chyba nie ma czego odpuszowywać, bo on jest po prostu martwy. Oni będą musieli jeszcze jedną falę spuszować. Jak już mamy talizman, to trochę łatwiej się farmi, bo wtedy przynajmniej ten debuff aplikujemy, a bez talizmanu jest naprawdę nam ciężko. Ekko będzie bardzo do przodu, bo dużo creepów, no, podzielili się creepami na tym topie, nie? Więc jakby on to dużo creepów. Nie chodzi tutaj sam farmę, ale o expa. Jak widzicie, już w tym momencie jest naprawdę bardzo ciężko. Już potrzebujemy talizmanu i to tak super potrzebujemy tego talizmanu. Teraz zdecydowanie lepiej gra się postaciami, które... Gdzie Camille jest dobra, jeżeli chodzi o ganki. A teraz zdecydowanie lepiej gra się postaciami, które po prostu szybko farmią, bo W lesie dostajesz tyle expa, że nie zawsze warto jest biegać po, po jakby po liniach i, i dostawać na przykład jeden kill za trzy cztery kampy, nie? Jeżeli jesteś w stanie tam trochę tych kampów zebrać, to zazwyczaj lepsze są kampy. Nie musimy zaciągać żadnego kredytu, bo na nic nas nie stać tak naprawdę. Moglibyśmy kupić dwa pinki, co nie ma żadnego znaczenia, więc jakby no, zdecydowanie wolimy tutaj sobie zostawić tu longsword i mm, oczywiście Skirmisher Saber. Jeżeli nasze linie grałyby też agresywniej, znaczy puszować, puszo, puszowanie puszowaniem, ale bardziej chodzi mi o to, że no nie wyglądają po prostu one na żadne takie linie, gdzie można ewentualnie byłoby zgankować, nie? Ten Sion jeszcze nie ma flasha przez chwilkę, więc ewentualnie moglibyśmy spróbować podejść tego bota zaraz po tym. tym. I jest tutaj Ekko i to jest naprawdę super gank, bo, bo T F może zerkować. Ja nie wiem dokładnie, jak to się skończy, ale może całkiem nieprzyjemnie się to skończy. No, ja się zastanawiałem, czy sflashować, stwierdziłem, że nie będę flashować. To nie wyszło tak tragicznie, o ile nasz duobot przeżyje. No mam nadzieję, że przeżyją, bo no wyszło dwa na za, za dwa, przy czym oni użyli telepo. Oj, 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 to nie było. Okej, oni są oboje martwi. No niestety przeciwnik miał tutaj teleport, czego my jakby troszeczkę no, nie spodziewaliśmy się, jak widać. I przez to zgarnęli cztery kile na tym bocie. Niestety stało się jak się stało. Um, nie będziemy płakać, będziemy grać dalej. Zed nie użył Erki, Sett użył Erkę. I zobaczmy, co będzie się w tej grze dalej dziać. Jak bije szósty poziom, no Camille również, jak mówiłem na początku filmiku, albo nawet nie mówiłem, w każdym razie ona potrzebuje zabójstw na początku. Jeżeli Camille nie ma zabójstw, to ona bardzo wolno farmi, a do tego, jak widzicie, ja nie będę robił Tiamata, tylko od razu rushuję Warriora. Gdybym miał jakby kilka killi, może zrobiłbym Tiamat. Tiamat w dżungli nie jest złym itemem na Camille. Po prostu spowalnia twoje, te, twoje największe itemy typu Warrior, ale jako tako dzięki temu szybciej farmisz. Więc to różnie bywa. Ja nie mam nic przeciwko, że on mi chyba trochę pomógł, chyba że on chce wszystko to zabrać dla siebie. Prawie mam level upik. Jakbym bił level upa przed tym gankiem, to byłoby najlepsze. On nie ma ani flasha, ani erki. Ale ja bym chciał dwa trzy creepy, zanim my będziemy go gankować. Okej, użył facebreakera. Jest i shutdown. Ja sobie to sp- pozwolę spuszować, żeby zgarnąć golda. No tą erkę to... O, no dobra, nie będziemy flashować, nie ma sensu.
Ehm, tą Erkę on dopiero dostał, to było bardzo blisko, znaczy Garen po prostu bardzo słabo swoją Erkę puścił, no bo puścił swoją Erkę w tarczę Seta, gdyby Garen poczekał tam pół sekundy i ta tarcza by się skończyła, to oczywiście byłby zabój byłoby zabójstwo za nic. Okej, zrobimy teraz Tiamat, bo dostaliśmy niezłego shutdowna i to nam zdecydowanie pomoże w clearowaniu lasu. Więc kupimy sobie Tiamatik i skupimy się na tym, że trochę ten las pofarmić. Mamy jeden, dwa, trzy na tą chwilę. Udało nam się tutaj za tam zagrać E-Flash na tego Seta, no ale powiedziałbym, że ten Garen zagrał to dość miernie. Może tam uda nam się zdobyć killa na... Powinienem biec? No kurczę, wydaje się, że chyba nie. Nie wydaje się, nie, nie, nie potrzebują mnie raczej. Czy my chcemy tutaj cokolwiek zrobić? Czy my możemy cokolwiek zrobić? To jest pytanie. No dobra, udało się spalić jego arkę. Ja bym chciał zawalczyć, ale no tylko jeżeli jest w stanie nasz T F dołączyć. Poza tym ja mam tylko pół życia, więc też nie chcę za bardzo forsować tego. Wydaje się, że chyba nie ma sensu. Im szybciej będziemy mieli Warriora, to będziemy silniejsi oczywiście. Oni też mają takie dość tankowne postacie. Z nie ma ani Erki, ani Flasha po ostatniej akcji. Może udałoby nam się coś na tym bocie zdobyć, zaraz zobaczymy. Ten Bard nie jest taki słaby, ani T F również no nie jest taki słaby, więc jakby musimy po prostu grać z ludźmi, którzy... Bo top, spójrzcie na różnicę w przedmiotach, no jakby jest to niegrywalne totalnie. O, okej, um, no spoko. Sflashował tutaj ten set, ale zostanie zestunowany pod turetem i on chyba zginie. No mam taką nadzieję przynajmniej, że zginie. Okej, no niebieska karta może to nie być najlepszy wybór. No jednak chyba nie zginie, bo ta niebieska karta nam to sknoci. Oj, oj, oj. Złota, najsik, najsik. Dobra, jest kill. Eee, pff, tak naprawdę będziemy się cały czas wymieniać killami, nie? To będzie gra i tak będziemy robić Trinity Force'a. Nasz build się nie zmienia, czyli Tiamat, Warrior, Trinity Force. Jak będziemy mieli Trinity Force'a, to potem G A i potem Sterak albo Death Sentence ewentualnie, co tam wolicie, i wtedy będziemy oczywiście silni. Im więcej mamy kill na początku. Camille to jest bardzo taka postać, która świetnie snowballuje, więc jeżeli dostaniecie dużo kill na początku, no to farmi się dość przyjemnie, ale spójrzcie, Ekko ma dziewiąty poziom, ja mam dopiero siódmy. To jest oczywiście przez, przez to, że no ten top jest naprawdę duża różnica na tym topie. Aczkolwiek i tak jakby on farmi dużo szybciej ode mnie, więc mimo, że jest, że ma tam trochę expa stopa, to zdecydowanie cięższa jest ta gra przez to, że jakby no on może farmić cały czas i bardzo szybko. A ja no tak niestety szybko nie farmię. Prawie, prawie. W sensie wiecie, kto jest taki najłatwiejszy do zabicia i tak naprawdę nie ma takiej osoby w teamie. Może tego smoczka sobie po prostu zróbmy chociaż. Gra jest bardzo ciężka, ale jest do wygrania. Znaczy, szczerze to wątpię, że jest do wygrania, ale jest do grania. <laughs> Możemy grać i spróbować i zobaczyć, co się wydarzy. To jest fajna rzecz, nie? Że możemy sobie uniknąć jego W z naszej erki. Uff. No dobra, nie spodziewałem się tego. Przemyci, ta Senna przemyciła Zeda. Hmm. To jest jakby duży, mówię, duży, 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 naprawdę duży minus Camille jest taki, że po prostu ona słabo farmi, nie? Bo jako tako gra się w miarę przyjemnie i no coś tam da się robić w tej grze, tej, tą Camille. Może udać się jakieś takie ganki fajne z, z, zrobić, cokolwiek. Ale yy, no, jeżeli chodzi o jakby samą farmę, to jest tragedia. Uff. No musimy ich gonić niestety, bo jeżeli nie będziemy ich gonić, to oni nas złapią. Znaczy przeciwnicy nas po prostu złapią. Okej, dobra, już nas złapali chyba. Powiedziałbym również, że jak gracie Camille, um, to zdecydowanie lepiej jest pikować Camille w sytuacjach, w których a, przeciwnicy mają dużo squishich. W tej grze oni mają dużo squishich, ojej, w tej grze oni mają dużo squishich, dlatego że mają no Seta na topie, mają na bocie Senę pod tanka ze Sionem, więc jakby nie mają dużo postaci, na których twoja R K coś zmieni. A jeżeli na przykład chcecie grać Camille w jakimś tam duo queue, czy to na topie, czy to na w dżungli, to fajnie gra się Camille z Galio, dlatego że wtedy jeżeli ty zerkujesz kogoś, to nie mogą uciec i po prostu Galio erkuje. Jest duża szansa na killa. Ja tutaj tego Zeda szukam, ale wątpię, żeby on mnie sfejszczekował. Jeżeli mnie nie sfejszczekuje, to po prostu... O! No kurde. Jakieś tam losowe takie kille mamy, ale jakby co to zmienia w tej grze? Niewiele, jak na razie przynajmniej. Ale nasz damage również jest zerowy.
Szukam tej Senny, ale... Kurczę, nie wiem, czy ona nie, no nie ma ani heala, ani flasha, nie ma.
The past does not soften.
Dobra. To będzie drugi smok. O, to jest nawet fajny smok, bo R K T F będą miały mniejszy cooldown. Pog. No dobrze, ile nam brakuje golda do Trinity Force'a? pięćset golda, pięćset golda i będziemy mieli zdecydowanie większe obrażenia, ale to jest kurczę naprawdę bardzo dużo. Ta Caitlyn w ogóle nie farmi, ona ma osiemdziesiąt dziewięć farmy. No nie chodzi, jakby ona nie wie chyba, gdzie ma się podziać. Może na offrolli gra, nie mam pojęcia. Bo ona tak biega, jakby grała z dżunglerem, widzicie? On ca-, ona cały czas naprawdę biega i farmi, nie, nie, nie jakby... Znaczy biega i... Biega i jakby, no i biega, no i biega sobie, no biega. Ta Caitlyn sobie po prostu biega. Tyle mam do powiedzenia na temat jej gry, ona sobie biega. Jakby tego wave'a zgarnąć, to już prawie mam, jeszcze jeden camp. No, ta asysta będzie idealna. Ta asysta da mi dokładnie to, czego potrzebowaliśmy, czyli Trinity Force. I mamy również dwunasty poziom, więc jeszcze tylko jeden poziom i mamy pięć punktów Q. A pięć punktów Q oczywiście daje nam to, że będziemy mieli zdecydowanie większe obrażenia. Jak widzicie, również nie kończyłem butów, ale teraz już mam bonusowe Movement Speed Trinity Force'a. No nie jestem słaby, nie jestem słaby. Naprawdę, nie jestem słaby. Okej, najsik, najsik. No kurde, fajnie by było dostać killa, panie Garenie, ale okej. Niech będzie. Powiedzmy, że to ty zdobyłeś to zabójstwo. Bo przez to, że zabiłeś Seta, również zabiłeś Ekko. Nie ma tragedii, nie ma tragedii, nie, no, Nashora żadnego nie robimy. Teraz dobrze było iść na topa i dobrze było je spuszować teraz topa, więc ja to zrobię, bo wiecie, Garen dostał killa, no to niech się chociaż podzieli farmą. Trinity Force nie, niewiele nam da, bo nadal nie będziemy jakoś tanky, ale no zdecydowanie będziemy troszeczkę bardziej tanky, albo chodzi o drugie życie, prawda? Bo z drugim życiem będziemy mogli na kogoś sfleszować. Może uda nam się go zabić, jeżeli przy dobrych wiatrach. Uuu, mamy naprawdę duży damage. Mamy naprawdę duży damage w tej grze. Nie mamy tanka. Zero frontline'u. Nasz Bard to jest naj, jakby najbardziej tanky postać w tym teamie.
My profession.
Tak, tu jest ten Sion. Ta ulti Barda naprawdę mi zepsuło grę.
Amazing.
Naprawdę ta R K Barda zepsuła mi mój one shot, bo ta Senna miała dostać one shota z mojego true damage'u, bo już e, byłem w stanie puszczać moje... Już puszczałem moje Q, które było naładowane, więc zadałbym true damage, miałem również Proxina. Więc byłem tak gotowy na to, żeby zone-shotować tę Sennę po tej R C, bo to była naprawdę perfekcyjna walka, bo Senna była w głupiej pozycji, byśmy ją zabili. Zed już zginął, oni nie mieli opcji, żeby wygrać, potem ja bym odfleszował i nie musiałbym walczyć z Settem. Ale ta R K Barda totalnie wszystko zepsuła. Wygraliśmy walkę, super. Eee, ale... Kurde. Okej, nie wychodzimy z bazy z kredytem, bo dostaliśmy Nashora. siedemset golda i G A, będzie gotowe. Wydaje mi się, że to ja powinien zgarnąć red buffa. Dopóki nie będziemy mieli lifesteali, to nigdy nie wygramy sidelane'u z żadną z postaci, bo nasze all-iny nie są takie silne. Ale jak tylko kupimy lifesteala, co wydarzy się oczywiście bardzo późno, ale wydarzy się, to powinniśmy zacząć wygrywać sidelane. Generalnie Camille oczywiście skaluje się świetnie, tak? Im później, im późniejsza faza gry, tym silniejsza staje się ta postać. I w końcu będę silniejszy od Seta, silniejszy od kogokolwiek oni tam mają, jeden na jeden. Ale no, do tego czasu zostało jeszcze, tak powiedzmy, dwa itemy. Dwa itemy i byłbym w stanie coś tam zrobić. Siona szczególnie, Sion to jest free kill, jak będę miał lifesteala, bo on nie ma damage'a, żeby mnie zabić. Kurde, z tymi erkami to ja bym uważał, w sensie moim zdaniem nie są jakieś takie porządne. Oni to wygrywają, czy my to wygrywamy? Pół na pół. Ja bym walczył, tylko musimy na Seta iść. Tylko oni mają wizję. No zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Myślę, że go easy zabije. Nie używałem E tutaj, a mogłem użyć E, żeby dostać attack speeda i żeby ewentualnie kogoś tam zestunować, ale nie ma, nie ma tragedii. Mogłem go szybciej zestunować, bo byłaby szansa, że odpaliłby swoje W. W każdym razie to da nam G A. W tej grze raczej nie potrzebujemy Tenacity, bo tylko Ekko ma jakieś tam w miarę takie C C, które mogłyby nas trafić i nam przeszkodzić. Więc wydaje mi się, że kupię Ninja Tabi. Ninja Tabi i G A, wtedy będę miał naprawdę duży... O nie, nie. Wtedy będę miał naprawdę duży armor. Nadal nie mam lifesteali, ale jestem pewien, że wygrywam z Zedem łatwiutko. No mam piętnasty poziom, on ma trzynasty. I łatwiutko z Sionem. Tak naprawdę nie z Setem, sorry, z Zedem. Z, z Zedem, nie z Setem. Z tym, co jest tym jakby cieniem. Z nim wygram łatwiutko. Z Setem raczej nie, on ma też trzy itemy. Ja mam powiedzmy trzy itemy, ale to takie tańsze itemy, nie mam lifesteali. Więc wątpię, że z nim wygra. Poza tym nie mam również zdobywcy, tylko press the attack, bo w dżungli jest lepszy press the attack. Szybciej prokujesz i ma całkiem dobre obrażenie. Okej, no nie wiem, jak dobra jest zawsze ta walka, ale możemy ją zainicjować. Wydaje mi się, że powinna być dobra.
Cofamy się troszeczkę, żeby po prostu, wiecie. Okej, nice, nice. I co, idziemy midem, nie? Idę tak jak bardziej deflankować, bo oni zostając przy tym turecie popełniają błąd. Ale on mi stealuje te fragi, naprawdę. No, widzicie ich? Gdzie są moje kille, przepraszam bardzo. Gdzie są moje kille, ja się pytam. Jestem niezadowolony, no.
Your team has destroyed an inhibitor.
Oś. Nie był najlepszy pomysł. To nie był najlepszy pomysł, bo są tu dwie osoby. A! Było blisko. Było blisko, żebym go zone-shotował. Um, no to nie był najlepszy pomysł, no bo mm, są tu dwie osoby, a nie jedna. Z każdą z nich wygrałbym jeden na jeden, ale nie dwa na jeden. Wart nie ma Magic Resisty, więc również zginie. On ma dużo armora za to. No dobra, sprzedajmy tego pinka, które strollowałem. E, nie dość, że oddałem dużego shutdowna, to jeszcze przedłużyłem grę i straciłem G A. Więc to wszystko nie było dobre. Kupmy sobie Ravenous Hydrę i po tym, jak będziemy mieli lifesteal, myślę, że nawet będziemy mogli być top lanerem. Pójdziemy sobie gdzieś tam na split push. <laughs> Ten slow. <laughs> Znaczy A D carry blokuje R-kę. Ten Garen ma nieprawdopodobne obrażenie z Erki w tym momencie. Jest tak nafeedowany. No i wiadomo, R K Garena zadaje true damage i mimo że sam ma jakieś tam resisty, ma armor, to na R K Garena po prostu to nie działa. Musimy go dogonić i go na pewno dogonimy, tylko to trochę wolniej. Tutaj też nie udało mi się oczywiście zdobyć killa, bo takie jest moje życie. Polega na tym, że po prostu jestem supportem, który jest carry. Carry support.
Shut down.
Nice, w końcu zabójstwo dla pana Marcina. Szybciutko, szybciutko, zanim oni mi zestealują farmę. Potrzebuję farmę, potrzebuję. O! <laughs> Hydra i Drake. I po smoku będziemy mieli Ocean Drake'a, czyli te wszystkie smoki się opłaciły. Nie w każdej grze dostaniesz Dragon Soula. Nie w każdej grze dostajesz Dragon Soula i to jest fajne. I to jest fajne, że my będziemy mieli tego Dragon Soula. Bo powiem szczerze, że tak na dziesięć gier solo queue może mam Dragon Soula. Jak już... Ja mam tak dziwnie. Ja mam tak, że moje drużyny się nie poddają, jak gramy, i to jest czasami w porządku, ale przez to, że one się nie poddają, przeciwnicy na przykład mają Dragon Soule, ale jak ja gram, to przeciwnicy zawsze się poddają, jak jest Dragon Soul. Ale szczerze mówiąc, nie zdziwiłbym się, jeżeli oni się od razu poddadzą się po tym, jak dostanę tego Ocean Drake'a tutaj. No dobra, jak on będzie chciał stealować, to może trzeba trochę uważać.
Nie ma takiej opcji, buja. Przepraszam, gdzie jest mój damage, czy coś? Coś tu się nazywa takim damage'em, można powiedzieć? Zaraz mam i zaraz zabiję tę Sennę. Albo może pomogę w zabójstwie tej Senny bardziej, bo ten T F chyba ją próbuje zabić. Ma slowa. I moje. To będzie G G. Mamy Dragon Soula. No nie poddali się, ale raczej grę skończymy. Okej. Jesteś tego pewien? Uh. Uh, uh. Bo ja jestem. Dragon Soul O P. No i Lifesteala, ale Dragon Soul O P. Uh! Aha! Gdyby nie ten flash. Już chciałem się na niego odwrócić. Gdyby nie ten flash, to mogłem na niego E zagrać w tej sytuacji. Okej, jeżeli gra się nie skończy teraz, a powinna się skończyć, znaczy mamy dalej Ocean Drake'a, więc... Znaczy Ocean, Ocean Soul jest tak naprawdę nie do pokonania. Mamy za dużą regenerację w walkach. Nieważne, co oni zrobią, to na tą chwilę nie mają wrażenia, żeby nas wszystkich zabić. Mogą zabić Camille, mogą zabić... No Garena chyba w ogóle nie zabiją, ale mogą zabić kogokolwiek, kto nie jest Garenem. Chyba że Garen powiedzmy gdzieś tam wleci za głęboko i stroluje. Więc jak widzieliście, early game nie był najlepszy i nie dostaliśmy jakoś dużo killi, ale po shutdownach udało nam się zbudować Tiamat, udało nam się trochę przyfarmić i wyskalować. Potem walki zaczęły wyglądać trochę inaczej, jak ja i Garen zaczęliśmy je przejmować. No na początku T T P od Seta zdecydowanie było ważniejsze niż cokolwiek, co Garen zrobił przez całą grę. Ale, ale Garen go doścignął, a dzięki temu, że był w stanie zacząć grać trochę później, ale również coś tam robił, no i T F również się nieźle radził. Wydaje mi się, że moja Caitlyn była na off-rolli, więc Caitlyn dużo nie robiła. Moi drodzy, ja wam wszystkim dziękuję za oglądanie, proszę zostawcie sugestie następnej postaci, mimo że raczej nagram F-kę lub Eko, więc może po prostu odpowiedzcie na pytanie, czy wolelibyście zobaczyć F-kę czy Eko. Ja wam wszystkim życzę udanego dnia, miłego wieczoru i do widzenia. Do zobaczenia następnym razem. Łapeczka w górę i pa pa.
Girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.